Witam wszystkich serdecznie. O, ostrość. Gdzie jest ostrość? No. Więc tak, wylewka pod piec wylana. Teraz niech sobie schnie porządnie, żeby z tym klamotem wjechać. Bo to nie, przepraszam, pierw z tym wyjechać, a później z tym wjechać. No tak, wymienił stryjek sikierkę na kijek. A wybetonowane porządnie. Poszła, słuchajcie, prawie tona żwiru. Ale też nie żałowałem, nie wrzucałem żadnych gówien pod spód, żeby to naprawdę było solidnie. Pochwalić brzoskwinkami. A dalej teren budowy. Także jutro niech schnie. Jutro za dużo nie zrobię, bo mamy znowu wyjazdowo. A jest jeszcze opierzenie do zrobienia. No ale to już na spokojnie. Najważniejsze, żeby piece podmienić. Ekologia. Pfu, pfu. Tu już czeka. Pa, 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 pa. Ona pójdzie tam o. No dobra, nie zanudzam. Nie wiem, czy jutro będę wrzucał, czy cokolwiek jutro zdążę zrobić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapka i subik.